Hi moje ladies, sprawdzamy sobie, co by się stało, gdybyś to ty się odezwała. On na to czeka. On czeka na to, że ty go uzdrowisz, że ty będziesz lekarstwem na całe zło jego świata. Jesteś piękna w cesarzowej, nauczona i ciepła i taka dobra matka, ale uparta i taka sexy. On na to czeka. On o tym marzy. Tęskni za tobą. On tak naprawdę w tej swojej niedojrzałości uważa, że do związku to nie, że on nie pasuje do takich relacji. Duże zubożenie emocjonalne ze strony ojca u niego. Takie, ja bym powiedziała, on czeka na coś, co nie następuje przez tą relację z tatą. Tu też może być trzeci aspekt waszej relacji. On też z przeszłości może mieć świadomość lub też jakieś takie przekonanie, że on nie jest tym, kogo ty szukasz. Że ty jesteś taka, och, wow, a on jest taki mały pikuś. On też trochę jest egoistą. Co by się stało, gdybyś się odezwała? Dziesiątka wody, dziesiątka ziemi. Każdy z was cierpi tutaj. Każdy z was cierpi. On ucieka w pracę, bo mu tak ciężko. Ty nie lepiej, ty tak samo. Ty znowu też uważasz, że tu konflikt byłby, gdybyś ty wyciągnęła rękę, że to źle by poszło. I tak się oboje oszukujecie, ciężar duży. Zamiast widzieć te możliwości, to by trzeba było z tej klatki mentalnej wyjść, tą klatkę mentalną rozwalić w pieruny. No.
Decyzyjności braku pana. Dobrze by było, gdybyście oboje nad sobą pracowali, to by było dobrze. Jakieś karty, nie wiem, rady, coś. Patrycja. 500 tysięcy kart se nakupiłaś, a korzystasz z 5. I na co ci to, kobieto? Po co ci? Dobra. Jakieś rady dla ciebie? Karty radzą, byś nie pokazywała swoich prawdziwych emocji. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Tu trzeba nabrać jakiegoś nowego poglądu na tę sytuację. Może być sytuacja trójkowa, tak jak już mówiłam. Być może on ma partnerkę z dzieckiem, bo tu mam, że ktoś jest singlem z dzieckiem. Są bardzo duże toksyczności, z których trzeba wyjść. Tak, to jest mocno, mocno rodzina. Więc te toksyczności wynikają z relacji rodzinnych. Złamane serce, tak, z domu, z fundamentów. On ma takie te gry taktyczne z domu wyciągnięte. Tak jakby on w domu nie mógł być sobą. Ale on będzie tu, ojejku. Ale z twojej strony też jest taka energia mocno seksualna w jego stronę. I też tu strategię jakąś masz na tę sytuację. Ty jesteś już spokojna. Uważaj, bo masz wrogów na plecach. Chciałabyś też to odbudować. Ojojku, jak miło. A to zaraz. To zaraz. Zaraz na kawę idę. Kartę wpłynie. Marzę o kolejnym spotkaniu. Kocham cię, ale nie możemy być razem. Grzejesz mi buławę. Jeszcze nie jestem na to gotowy. Zwątpienie. Zwątpiłem w nas. Pierwiastek żeński. Ciepło przytulania. O. Złamana obietnica. Energia skorpiona, mistycyzm. Do 2 lat coś się wydarzy. Noż ty.
Chciałbym, by się to nigdy nie wydarzyło. Czerwiec. Strach przed samotnością. Pamiętam każdy centymetr twojego ciała, nie złość się. Schludny styl ubioru, artysta. Ucieczka. Umiem tylko we Friends with Benefit. Lawenda. Dobra, pytanie tak lub nie. Nie musisz się martwić. Tak. Nie. Na spodzie nie bardzo. Znaki zodiaku. Ryby. Lew. Rak. Wodnik. Bliźnięta. Skorpion. Byk. O. It's me. Buś.